Mała awaria, zauważony wyciek w łazience na poddaszu. Spróbujemy zidentyfikować, gdzie to cieknie z poziomu strychu. Słuchajcie, jestem na poddaszu. Tu jest ten kąt, w którym teoretycznie powinien być zaciek, bo jeżeli by to było z dachu, to byśmy mieli tutaj widoczną, e, widoczny zaciek, ale tu jest sucho, więc muszę wypróć tą ścianę i zobaczyć, co tam dalej się dzieje. Czy to zacieka mi z tych kominków wentylacyjnych, czy tutaj gdzieś obróbka komina. No dobra, prujemy. No nie ma jak podejść tutaj, słuchajcie, trzeba chyba jechać normalnie na wiertarę. Wyrąbałem tą dziurę. No i dobra, co tu się dzieje? Wychodzę tędy, bo tędy jest najszybciej. O kurde, coś tu glebło. Słuchajcie, znalazłem przyczynę tego zacieku. Przyczyną to jest to, co tu się dzieje. Cała woda, która się tam gromadzi, pochodzi stąd. Nie ma miejsca. Zobaczcie, tak to wygląda. Tutaj jest pęknięcie w, w elewacji i tym szczeliną tam się dostaje do środka. I ona jakoś aż stąd, stąd idzie i tam zacieka.
Niby to było zrobione w miarę, w miarę, zobaczcie, tak przyklejone. Nie wiem, czy tutaj jest problem, tak było zrobione, ale czy tu jest problem ze złą obróbką komina? No nie wiem, to musieliby się fachowcy wypowiedzieć, ale ja blacharsko to jest w miarę dobrze zrobione. Nie widzę tutaj, żeby tu było rozszczelnione, bo tutaj też zaizolowane jest. Problem jest tutaj z tą elewacją. Tutaj też powinna być blacha chyba, mi się wydaje. Tu jest spierniczone i dlatego podcieka. No dobra, musimy to wszystko zerwać. Spróbuję to jakoś zabezpieczyć. No bo masakra jest w środku, widzieliście. Tutaj cieknie, zacieka. Woda dużo nie potrzebuje, no, żeby podsączyć się. To po prostu powinna być blacha do końca założona. I tak by to trzeba było zrobić na gotowo, żeby zabezpieczyć to blachą. No dobra, działamy. Wziąłem sobie worek. To zerwać. No, na blachach to się trzyma tak jak trzeba. Tu nic się nie, nie dzieje. To nie poszło na, na tym. Tutaj. W tym rogu, tylko w tym. Tu. No, dosyć dobrze trzyma ta taśma. Muszę to zerwać, bo inaczej nie ogarnę tego. No tutaj zobaczcie, jak ona tutaj dokładnie już szpara na pół centymetra. Zerwałem to całe dziadostwo do żywego. Tutaj wszystkie elementy luźne yy, usunąłem. Teraz troszeczkę to podsuszę, bo jest jednak po deszczu. Podsuszymy to palnikiem i takim czymś spróbuję to za, yy, zakleić. Bez żadnych taśm. Zobaczymy, tylko po prostu wprowadzimy to. Tylko widzicie, tutaj to jest nierówne i to nie będzie trzymało tak jak powinno. Powinno być powierzchnia równa, tak jak blacha. Wtedy czy to silikon, czy to jakiś tam uszczelniacz będzie lepiej przylegał do równej powierzchni niż do tynku. Trzyma dosyć.
No niby ten tytan, ten uszczelniacz można kłaść na yy, wilgotne powierzchnie, no ale chociaż trochę to tak osuszymy, chociaż powierzchniowo. I to wygląda tak czarno, ale to nie jest osmalone, tylko to jest po prostu po tym kleju yy, i tej taśmie, co zrywałem, ale to się przemaluje, jak się uszczelni i tyle. Z tego i tak nie widać, bo to jest za takim winklem, z tego w ogóle nie widać. Teraz to trochę odtłuszczę. To jest uszczelniacz kauczukowy. Nie wiem, co to znaczy. Są jeszcze bitumiczne, a ten niby jest na kauczuku. Ale nie wiem, czy to jest nazwa marketingowa, czy to naprawdę jest jakiś taki dobry patent. Nie wiem, spróbujemy. Ale na pewno to jest naprawa doraźna. Słuchajcie, ja nie jestem dekarzem. Jest to naprawa doraźna, ale tu trzeba będzie dokończyć tą obróbkę, bo to jest masakra. Tu powinno być blachą to wszystko obłożone. Elegancko. Tego nie ma. No dobra, jedziemy z tematem. Przejechałem jeszcze raz tutaj tę oprawkę. Okucie. Wyszmelcujemy to, żeby tam nic nie podciekało.
O, ale to brzydko zrobiłem. Trudno. Zobaczcie zakres temperatur. Stosowanie od minus dziesięciu do trzydziestu. No teraz mamy z dwanaście stopni, więc jest ok. Temperatura podłoża plus pięć. No trochę to podgrzałem, ale ono na pewno ma więcej niż pięć stopni. A odporność jest od minus dwudziestu do dziewięćdziesięciu stopni. Dekarski uszczelniacz kauczukowy. No niby do tego służy. Plastyczno-elastyczna masa kauczukowa przeznaczona do uszczelnień i naprawy, napraw dekarskich. Posiada doskonałą przyczepność do większości podłoży budowlanych, zarówno porowatych, jak i nieporowatych, w tym także do bitumicznych, na przykład betonu, tynku, blach, tworzyw sztucznych, pap i mas asfaltowych. Nadaje się również do wilgotnych powierzchni gładkich. Dzięki bardzo dużej odporności na wpływ czynników atmosferycznych i elastyczności spoiny. Wykonane uszczelnienie gwarantuje wytrzymałą barierę wodoodporną na długi czas. Po utwardzeniu można malować większością farb. Dlatego elegancko to sobie potem pomalujemy. To dziadostwo i tyle. Widzicie, tak to jest. Po majstrach trzeba poprawiać. Fachowcach. No przecież dachy kładą fachowcy, nie? <laughs> Dziwne. No dobra, tutaj wstępnie wycięliśmy, żeby zobaczyć, czy tam podcieka, czy z dachu coś podcieka. Ale okazuje się, że tu jest wszystko ładnie sucho. Przyczyna była tam, co widzieliście, więc musimy z powrotem to założyć. Opiankuję to. Troszeczkę trzeba było nożykiem podciąć, żeby zmieściła się pianka montażowa. I jedziemy. Pięknie to wygląda, słuchajcie. Cudownie. Oh my god. No i dobra. Resztę zaszpachlujemy, pomalujemy. Jest ok.